Dwie podkładki, ale jak bardzo istotne. Już Wam mówię dlaczego. I co to są za podkładki? Mianowicie to są nowe uszczelki śrub pokrywy zaworów. Dlaczego są tak bardzo ważne? Pamiętajcie jedno, że to nie uszczelnia Wam tylko otworu, tylko to też służy, tak zwa-, to jest taki tak zwany bufor dociskowy, e, całej pokrywy zaworów. Już mówię, o co chodzi. Macie tutaj śrubę, którą dokręcacie i ona zawsze dochodzi do e, półki, jak to się mówi. I koniec. Przykręcacie ją na dany moment, tam dwanaście niuta, czternaście, coś takiego, w zależności jak serwisówka mówi. Jeżeli założycie stare śruby, stare podkładki, zobaczcie, jak ta podkładka już wygląda. Jej grubość jest jedna trzecia grubości tej podkładki tutaj. E, I to powoduje, że zakładając nową uszczelkę pod pokrywę zaworów na przykład, jak dacie stare podkładki, możecie zapomnieć, że ta pokrywa będzie dobrze dociśnięta, ponieważ jak jest osiem takich podkładek, to dociska to równomiernie i z, z dużo większą siłą niż stara podkładka e, tą pokrywę i tą uszczelkę, ponieważ właśnie ta śrubka, e, przepraszam, ta nakrętka odpowiada za dociskanie e, nam pokrywy zaworów. Nie, że dokręcamy śrubą i uszczelka trzyma, nie. Cało, całą siłę docisku trzymają te podkładki. I po drugie, e, one są już plastikowe praktycznie wręcz te stare. I nie jest to tani biznes, bo słuchajcie, w przypadku tej F J-erki po, poszły, poszło osiem nowych, w przypadku tej F J-erki jedzie osiem nowych. Tu w Triumfie kit serwisowy, on posiada też wszystkie te podkładki i to nie bez powodu. Już Wam mówię, e, jaki był tu koszt. Koszt ośmiu tych podkładek i to tylko trzeba brać za sobą, bo słuchajcie, jest ich tyle rodzajów, że niestety nie dobierzecie takiej, żeby idealnie siedziało. Eee, koszt ośmiu podkładek bodajże między czterysta a pięćset złotych wyniósł, tak? I dlaczego ja to zawsze wymieniam? Dlatego, żeby była gwarancja na robotę. Jeżeli ktoś chce ciąć tak koszty, że mam tego nie wymieniać, słuchajcie, możecie zapomnieć o gwarancji na robotę, tak? Bo nie po to to jest produkowane, nie po to to się wymienia, właśnie żeby e, od tak, tylko to dociska nam pokrywę zaworu. Ja mogę założyć super nową uszczelkę, jak to się mówi, nie wiadomo z czego zrobioną, a i tak jak dacie stare pokrywy, e, przepraszam, stare podkładki, to może wyjść tak, że będzie Wam podciekać. Przeważnie od strony, od strony chłodnicy tak będzie Wam podciekać.
I co? I taki motocykl wróci na reklamację, bo co? Bo mechanik źle złożył. Nie, mechanik złożył tak, jak klient chce. Jeżeli mechanik będzie chciał zrobić to zgodnie ze sztuką, tak jak ja robię, to informuję, że wymieniamy wszystkie te podkładki i to nie jest tani biznes, że tak powiem. A jeżeli klient chce stare, ok, później w finalnej dokumentacji jest wpis, że nie podlega to gwarancji, ponieważ klient chciał mieć założone stare uszczelki śrub. Znam takie przypadki. I to jest po prostu, to jest po prostu robione zgodnie ze sztuką, montaż takich podkładek nowych i też po prostu no jakby zabezpieczenie warsztatu i wszystkiego, tak, no bo do, do, czasem do pokryw zaworów dostać się to nie jest tak prosto w niektórych motocyklach, tak, i komuś na przykład szkoda było przy serwisie całym, powiedzmy, gdzie daje osiem dziewięć tysięcy z częściami, robota z częściami, E, szkoda mu było czterysta czy pięćset złotych na te uszczelki, tak? I później ja mam odpowiadać za to, że komuś coś podciekło. No nie, bo nie chciał nowych podkładek śrub, a to jest tak zwany bufor, e, bufor dociskowy, tak, ta podkładeczka, tak, no niestety nie są tanie, ale one służą w konkretnym celu.